Siema, siemanko w basketball granko. Dzisiaj będziemy grać w basketball. No i dajcie suba i lajka. To zmotywuje mnie, żebym nagrał więcej odcinków. I zaczynajmy grać. Wpadajcie też na kanał y, ekipy T F B I, y, spoko kanał. Znaczy, no teraz nie jest aż tak spoko, bo tylko jeden film, więc no. I y, ten. Niedługo się pojawi kanał Teamu Kyrly. Oczywiście, więc tutaj. O, ale kurczaki, no. Widzieliście jaka. Kurde, no tutaj są też efekty takie. Więc uuu, ale brameczka. Znaczy nie bramka, tylko go. Przepraszam was bardzo, widzowie. Ale musiałem wziąć mojego psa. No niestety znowu szczekam. Jak w filmie tamtym w Brawl Stars. Kurde, no Simbuś. No nie. Jest. Łatwiutko, no proszę, Simba. A łatwo. Kur. Szybko, jest! Jaki fart. No i patrzcie, jak go porobiłem. Teraz musicie przyznać, że to było dobre zagranie. Ajajaj, ale to nie było. Dobra, ale gumę, chłopie. Hes? Łatwiutko. Jest. Łatwo, łatwo. No. Się z niego śmieję. O nie. Ui. Dobra. Co? O Jezu! Nie wiem, czy nie, demonetyzacji nie dostanę. Nie. Jezu, jaka gru, głupia gra. No nie wiem, czy dostanę demonetyzację, widzowie. Nie. No demonetyzację pewnie dostanę. No nie.
Najgorzej. I przepraszam za szczekanie mojego psa. No ale no nie, pewnie demotyzację dostanę. Pozew na tą grę za demotyzację. Ale to zrobiłem na I Q. Ale łatwo. Łatwo, łatwo. Proszę, Simuś, piesku kochany, proszę cię. Proszę, proszę, nie, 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 nie. Jest! Jezu, widzieliście to? Nie. No i łatwo. Ale to zrobiłem. Skoczyłem mu po głowie i łatwiutko. Zamykamy. Ajajajajaj. To jest G G. Co chłop zrobił? Jeszcze wyratował akcję. Pogu. P po G. A teraz ci nie pozwolę. Jeszcze ci strzeliłem bramkę. Hańba. Hańba ci. pięć minut. Dobra, jeszcze. Zagramy sobie jedną gierkę. W sumie. Y. Co to jest za reklama? Jesus, okej. Okay. Ej, w ogóle to jest zbugowane. Widzicie yy, na tą podłogę? To tam są odcienie i to jest zbugowane. To jest takie zatrzymane jakby. Ale zbugowana gra. Poczekajcie, bo mi się zacięło. A więc już jestem sobie sobie z, yy, z wami, widzami, tutaj wezmę yy, tak power. Założymy sobie akurat teraz. I może Coś jest fajnego. Mm, dobra. Widzowie, widzowie, widzowie. No dobra, Jack, nie popisuj się. Nie popisuj się. Mały gnomie. I sobie założymy sobie superpower. Jakim jest Invisible. I <laughs> to. Za to. <laughs> Przepraszam was bardzo, widzowie.
Weź go. Weź go na ręce.
O Jezu. Widzowie, pomocy. Jezu. Widzowie, zaraz wam powiem. Jesus. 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 Widz... Widzowie. Widzowie. Co tu się właśnie od nie ja Pawliło?
Gdzie jest Lala?
O co tu się od nie Pawliło? O nie, widzowie! Co tu się
Chodź tu, Simbuś, chodź.
Ja cię, widzowie. Wiecie, co zrobił?
Chodź tu, Simba.
Wiecie, co zrobił, widzowie? Zrobił kupę na naszych oczach.
Na moich oczach.
Na Piotrka i moich oczach. Tak śmierdzi teraz w pokoju. Jezu, posprzątaliśmy to, ale Jezu, tak śmierdzi. Tak śmierdzi. Jezu, widzowie. To jest... Ale to zrobiłem. Raz. Du, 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 du. A, teraz ja mogę. Ale widzowie, co to była za sraka? O nie, nie wiem, czy nie ma demonetyzacji za to. O! Jezu, jakie to było zagranie! To było zagranie roku, widzowie. Nie! Jakie triki robi. No jest.
I tutaj pędz. Aj. Ale widzowie, co się tutaj od nie Pawliło. Ej, co ty robisz? S? Jezu, dobra, ja już kończę, widzowie, więc papa. Pa.